Tato, tato, bo mnie nie przyjęli do kolejnej pracy. Wy, wysłałem C V już do Donut Shopu, pracę na stacji benzynowej, na mechanika, nawet na wojsku, nigdzie mnie nie przyjęli, człowieku.
Mhm. Ha.
Ale ja mam pomysł, ja mam pomysł. E, Wezmę samochód i będę brał udział w wyścigach ulicznych.
Suwem? Już mój miniacz będzie lepszy na ra- wyścigi. To c- a co dopiero S U V.
Weź się zajmij porządną pracą, a co ty robisz?
Dobrze mówi.
To ja idę po mleko.
<chuckles>
No ale chłopie, ra razem, razem pojedziemy i zobaczysz, ja jestem mega dobrym kierowcą.
Zobaczymy. Ej, ej, jaki silnik ma ten S U V?
A da, e, mamo, mamo, da- dasz mi, dasz, dasz mi kasę na prawa, na kurs prawa jazdy.
Tego. Nie, sam zarób, ja, ja, ja gram.
Wróciłem.
<gasps> Co masz?
Ech.
Tato, dasz kasę na e, kurs prawa jazdy.
No.
Idź do maka, gówniarzu, zarabiaj pieniądze, a nie od starego żebrzesz.
Ale mnie nie przyjęli, mówię ci.
No i mam to, i co mnie to obchodzi? Nie moja wina, że mam takiego syna nieudacznika jak ciebie.
Daj. Daj łyka.
Powinien ciebie wydziedziczyć, a nie.
Daj łyka.
Niemiło.
Oraz jeszcze powinienem zlecić testy D N A, bo wątpię, że taki debil mi się urodził.
Ej. Ej, mogę łyka?
A, wpi- a wpierdzić chcesz?
<chuckles> Nie, ja tylko łyka chcę.
Teraz trzeba poczekać jak... Dobra. Teraz trzeba poczekać, jak wszyscy pójdą spać. A wtedy ukradnę pieniądze. I ukradnę samochód. Ucieknę z tego głupiego domu. Pójdę na wyścigi uliczne i pokażę, że jestem najlepszy. Co ty tu robisz? Ogarnij się.
Ała, spadłem.
Mm.
I'm stuck, utknąłem.
Jaki debil.
Brato, pomóż, o.
Mm. No dobra. Dobra. Wszyscy śpią. Muszę teraz... O. Tutaj kasa leży. Wezmę trochę. Dobra. Teraz kolejna. Tutaj leży. O, wezmę. Sobie stuninguję, myślę. Się zastanowię, co wybrać. Suwa czy miniacza. Myślę, że raczej mi... O, tutaj jeszcze jest kasa ukryta. Świetnie. Dobra. Tutaj trochę alkoholu wezmę. Kurna, to dźwięk wydaje. Muszę szybko uciec. No czekaj. Jeszcze wezmę od tego darmozjada. Tutaj kluczyki od auta. Dobra, wezmę mini jego po prostu. Jest. Uciekłem. W końcu. Nigdy nie jeździłem samochodem. Jeździłem tylko w Assetto Corsie na kierownicy.
Ale dobra. Coś tam. A, Jezu, nie, no źle. Dobra, przyzwyczaję się jeździć. Osiągnę na pewno sukcesy na tej scenie. Mam potencjał. Jak w Assetto Corsie takie dobre wyniki wykręcałem, to i jako kierowca też będę dobre wykręcać.
E, Znowu, żebym spadł z tego łóżka.
O kurde.
Wstawać, wstawaj, wstawaj.
Ale mnie, su ale mnie suszy.
Dobra, da gdzie są kluczyki od mojego auta?
Hmm. Jakie twoje?
No pojechałeś do sklepu wczoraj, nie?
A na kogo auto jest? Ubezpieczone?
A, e, nie powiem.
Pytaj się może tego upośledzonego brata.
To on gdzieś pojechał.
Jak to pojechał? Gdzie?
Pojechał gdzieś?
No nie wiem. To znaczy nie wiem, nie nie leżał, jak spadłem z łóżka znowu.
Aha.
Mnie to nie obchodzi.
Gdzie jest gdzie są pieniądze? Czy ty znowu wszystko wydałeś?
Nie, to było dwa dni temu.
Aha, a pieniądze.
Nie, nie, ostatnio y, nie wydałam nic.
Nie tym razem. No to gdzie jest kasa? To on musiał pojechać i zabrać.
No nie.
I
Jak tu przyjdzie,
Gdzie jest moje <clears throat> Dobra, wracaj, wracaj.
Nie wiem.
Dobra. I gdzie jest moje auto i co to
to.
To ja mam ja mam jakieś zwidy?
Na jakim zadupiu my mieszkamy?
No, że tu skutery wodne na piasku pływają? Dobra, ale gdzie wracając, gdzie jest moje auto?
Nie wiem.
Czy on pojechał moim autem?
Na to wygląda.
Niech no tylko wróci.
Ale spokojnie, jak wróci, to się zdziwi chłopaczysko.
No właśnie. No właśnie.
Co się dzieje?
Ej, ty, to dasz mi potem kluczyki do tego miniacza sta ale tego
Auta nie ma.
Nie.
starego, starego Fiata?
Jakiego starego Fiata?
No jest taki na w szopie przy drugim domu.
Hmm, no nie wiem.
Ja teraz nie mam czym jeździć.
On na wartości zyskuje, to tak trochę średnio.
Co za to kupisz, jak to złom?
Jaki złom, odnowię go i będę jeździł.
Już to widzę, dobra, sam se wezmę.
A tylko spróbuj go rozwalić, to ci łeb rozwalę tą pałą.
Luzik.
Jadę, jestem już niedaleko, akurat wpisowe bardzo tanie jest, żeby tutaj brać udział. O, dzień dobry.
E, Dobry, dobry, pan na wpisowe. Ech, pewnie nic nie osiągniesz, ale mm, podpisz się tu jak chcesz.
Dobra, już. E, i teraz ci zapłacę stów, a nie da się stówki, dwieście.
Dziękuję.
Nie. Dobra, to moje wpisowe, proszę.
Dobrze, oj, o, proszę się tam ustawić.
Uuu. Ole samochody, wow.
Co to za gruz tutaj?
O nie, o nie, czy to mój brat jest obok?
Co to za słabe auto tu przyjechało?
Coś coś mi to
Jakie słabe.
Ale złom!
przypomina. Coś coś mi to przypomina.
Idź stąd lepiej. Tak nie wygra.
Mhm.
Trochę mi to coś przypomina, ale dobra.
Dobrze, to tak. A więc trzy, dwa, jeden, start!
Ło, dobra, jadę. I przez wodę. O, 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 o. Jest, dobra.
O kurde, co tam się dzieje? No nie, wypadłem z trasy. Dobra, ale będę drugi. Teraz na tej rampie. I do wulkanu. Nie, o, o nie, auto. Aj, aj, aj. Dobra, jest. Jestem drugi! Jest! Drugi jestem! O, organizator, gdzie on się pojawił?
No nie zastawiajcie drugi, kur...
Jest, mam drugie miejsce i co?
Hmm.
I co?
Ej, ej.
E.
To ty to ty zabrałeś moje auto?
Dobra, no może nie jesteś taki słaby, ale i tak.
Co? Mówiliście, że będę gówniany.
Ej, ej, ziemia, ziemia.
Ha, ha.
No, zostawić go, bo będzie
Ty.
Dobra, gościu.
Oszust.
nieprzyjemnie.
<clears throat> Wracaj tu.
Oszust.
Zostawić go, bo będzie nieprzyjemnie.
A śmieciu, na...
Spróbuj wrócić do domu.
Dobra, napluję ci na twarz. Fu! <laughs> Śmieciu.
Gościu.
E, bo ktoś ci auto kradnie, ktoś ci auto
Kradnę ci auto.
Słu- Słuchaj mnie teraz,
kradnie.
Ktoś ci auto
słuchasz mnie? Do,
Zrobiłeś z
kradnie.
dopadniemy cię z naszymi
miniaczki.
Do rupiecia.
ziomkami, rozumiesz to?
Dwa
<clears throat>
Dobrze, to tak, tutaj jest twoja nagroda. Dobra tam.
tysiąc.
Spróbuj się w domu pojawić.
Dobra panie, masz tu kasę.
Dzięki, dzięki, dobra.
Gościu, roz... gościu, stój, stój.
Co?
Jedź, jedź.
Rozumiesz? Dojedziemy cię z ziomkami. Jeszcze raz, jeden taki raz.
Dobra, zabij się, śmieciu. Kurde, mój brat mnie rozpoznał. Dobra, trzeba będzie przefarbować samochód. Zmienić ubranie. Wszystko będzie git. Zarobiłem dużo kaski. Pójdę chip tuning sobie ogarnąć tego samochodu. I będzie bardzo fajnie. Dobra. A, tu w ogóle jest mechanik. Aj. Ale to jest wolne na wstecznym biegu. Dobra, lecę. Kurde, co oni tam robią? Ja pierdzielę. Ale fajne jest te mini. O, dzień dobry.
Dzień, o, to ty jesteś takim rupieciem. Kurde, czego chcesz?
Ale drugie miejsce, widzisz? No chcę y, chip tuning samochodu ogarnąć, chcę trochę zmienić kolorystykę samochodu i po prostu zrobić trochę inny samochód z niego.
Powiem ci, to jest takiego rupiecia się nie opłaca, ale no niech ci będzie.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Wjeżdżaj.
Dobra, to co? Y, turbo doładowanie pod maską?
No dobra, jak chcesz. Już zamontowane.
Dobra, ile koni to dało?
No kurde, sto siedemdziesiąt koni.
No, widzisz, chłopie. A robicie.
Ciekawe.
Teraz trzeba będzie malowanie ogarnąć.
Skąd ty takie mini wyczasnąłeś?
A, to już moja sprawa.
Niech ci będzie.
Dobra, trzeba będzie nałożyć jeszcze malowanie. Uuu, ale ładny jest ten mini.
Mm.
Taki sportowy bardziej, dobra. Je- jeszcze spoiler trzeba do, dowalić mocniejszy. O, ale wiocha, ale wiocha, ale jest.
Co za...
Dobra.
Co za spoiler.
To ja zapłacę te tysiąc dolarów, co dostałem.
Proszę.
Okej, dzięki. Trzymaj się tam.
Nara, nara. Jo, pierdziele. Ale wiocha z tym spoilerem. O kurna, ten śmieć, muszę mu uciec szybko. Dobra. Będę musiał ogólnie znaleźć jakąś nową bazę i tam zamieszkać. Bo jak na razie to nie mam żadnej bazy ani domu. Chyba że w- po prostu w samochodzie zamieszkam. W sumie można w samochodzie zamieszkać. Trochę ciasny jest, ale niech będzie. Dobra. Gdzie by tu się schować? Schowam się za jakimiś górami. Jako że tu jest napęd na cztery koła. O, to mogę po prostu po offroadach jeździć. Dobra, tutaj się schowam po prostu. Przy okazji będę miał plażę, fajnie będę miał, dobra. To co? Idę spać.